Dzień dobry. Chciałbym wam zaprezentować, jak latać samolotem Hydra. Wsiadamy i unosimy się na dowolną wysokość. Chowamy koła cyfrą 2, nad którą jest małpa. By lecieć do przodu, naciskamy 8 na klawiaturze numerycznej i kierujemy nim jak normalny samolot. By skręcania bez zmieniania wysokości naciskamy Q lub E. Lądujemy naciskając S lub po prostu walimy w skałę i się rozwalamy.
Change my picture, smack my bitch up.